Czuć, że zbliża się wielkie wydarzenie. Napięcie powoli rośnie, atmosfera gęstnieje. To nie będzie zwykły mecz. Wkrótce pierwszy gwizdek. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś wspólnie oglądamy mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. Raków Częstochowa gra z Radomiakiem Radom.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Znakomita interwencja, to mogła być bramka. Strzał potężny, ale siła nie zastąpi precyzji.
Bramkarz odprowadził piłkę wzrokiem hen poza boisko. Miejmy nadzieję, że wróci.
Dobra piłka na dojście. Dobra interwencja bramkarza. Tracą piłkę częstochowianie. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Jean Carlos mógł to strzelić, ale piłka mija bramkę. Rafał Wolski. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Tak nie można się zachowywać w szesnastce. Sędzia gwizdże rzut karny. Żółta kartka, a do tego kara drużynowa. Karny.
Za chwilę możemy mieć otwarcie wyniku. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Brak reakcji na linii bramkowej. Na pewno była nadzieja, że to będzie łatwy strzał do obrony, jednak nie tym razem. Piłka powędrowała do boku.
Prowadzą zatem jeden do zera. Radomiak wznowi zza linii bocznej.
Gospodarzom rzadko jest dane powąchać piłkę. Z tym, że statystyka bramkowa jest dokładnym przeciwieństwem statystyki posiadania piłki. Kiedy prowadzisz, możesz sobie czasem pozwolić na oddanie inicjatywy.
Tymczasem właśnie mają szansę. I to tyle z tej akcji. Bardzo teraz precyzyjnie na dalszy słupek. No, nie najlepiej teraz w obronie. To nie było trudne. Broni bramkarz. Wolski. Roberto Alves. Radomiak traci piłkę. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Pięknie. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Donis. Z tego może coś być? Nie, nie daje się zaskoczyć. Po rzucie rożnym będą mieli okazję wyrównać.
Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy. To może być groźne. Będzie kontra. Wychodzi na pozycję. I mamy gola! Tak, mają teraz dwa gole przewagi. Rywal jest w bardzo trudnej sytuacji.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
Na razie dwa zero. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Niezły ten strzał. Na pewno trzeba pochwalić próbę, ale nadal przegrywają dwiema bramkami.
Cóż, próbować zawsze warto. Co mają do stracenia?
No, no, sędzia w tym momencie wykazuje się daleko idącą pobłażliwością. Racja, pokazuje winowajcy kartkę, ale to przecież najlżejszy wymiar kary. Ta kartka żółta.
Pełna zgoda. Zawodnik wychodził tu na czystą pozycję. Z tego musiała być bramka. Zgodnie z przepisami taki faul kwalifikuje do usunięcia z boiska. Inaczej obrońcom po prostu opłacałoby się tak faulować.
Może coś być z tego podania. Rafał Wolski. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Donis. Piłka do Grzesika. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Dalej jest groźnie. Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
Kapitalna dyspozycja i skuteczność zawodnika, a przecież mecz jeszcze trwa. Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
Oddają piłkę. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Rafał Wolski. Piłka znowu w ich posiadaniu. Jest komu podać. Co teraz pokaże Rafał Wolski?
Svarnas. Zagranie za linię obrony. Niebezpiecznie. Rzuca teraz piłkę do środka. Gol! Czyste złoto! Ależ trafił tę piłkę z woleja! No, wspaniały był to strzał! Brawo, brawo! Zdecydowane jest to prowadzenie i raczej zupełnie niezagrożone, bo to już końcówka spotkania. Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu. No, chyba trochę daleko, ale strzela. Aj, ależ teraz było blisko. Ładnie huknął.
Tak, to niewiele tutaj zabrakło, kilka centymetrów i mielibyśmy naprawdę efektowną bramkę z dystansu.
I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech punktów.
No, przek...